Czasem mi się śni szkoła i to jest coś tak potwornego, że budzę się z krzykiem. Albo piętnaście lat. Miał pan kiedyś piętnaście lat? Ja miałam. W domu, gdzie na patio było pełno doniczek, a ojciec popijał matę i przeglądał pornograficzne pisma. Wraca do pana czasem ojciec? To ta muzyka w tle. Te zielone świece. Horacja tam w kącie zupełnie jak Indianin. Ale po co mam panu to opowiadać? No więc parę dni temu siedziałam i czekałam na Horacja. Już zapadła noc. Siedziałam koło łóżka, a na dworze lało. Tak, tak. Trochę jak na tej płycie. Tak, trochę tak było. I ja siedziałam i czekałam na Horacja i patrzyłam na łóżko, a ta kapa była tak jakoś położona, no nie wiem. I nagle zobaczyłam ojca odwróconego do mnie plecami. Twarz miał zasłoniętą. Taką, jak on miewał, kiedy się urżnął i szedł spać. Zobaczyłam jego nogi, kształt ręki położonej na piersi. Poczułam, że włosy stają mi dęba. Chciałam uciekać. Drzwi były strasznie daleko, w głębi korytarza, ciągle tych, ciągle tych korytarzy, ciągle dalej i dalej, a różowa kapa wznosiła się i opadała. Widziałam jego oczy, nos jak haczyk. W końcu wrzasnęłam tak głośno, że przyszła sąsiadka z dołu i przyniosła mi herbaty, a potem Horacio nawymyślał mi od histeryczek.